Cześć przyjaciele. Siemanko. <clears throat> Tak sobie pomyślałem. Rano wstałem, że, że parę słów a propos tego wszystkiego, tej całej zabawy, tego całego Matrixa, całego Matrixa, nie mówię tylko o systemie, ale o samym życiu, które bywa piękne przecież, nie? Jest piękne. Ale to wszystko jest tylko zabawa. Mogłem na początku powiedzieć w zasadzie, że to jest nagranie tylko dla tych gotowych, a nie dla wszystkich. Bo żeby niektórzy nie ześwirowali po prostu, co ja tutaj w ogóle mówię. <laughs> No ale jak już zacząłem, to <clears throat> tak mówię, no to jest zabawa wszystko, tylko, tylko trzeba wiedzieć, jak się bawić. Nie utożsamiać się za bardzo, chociażby z naszym ciałem, bo kiedyś przyjdzie nam je zdjąć po prostu i będziemy musieli pójść do domu. Co nie znaczy, że nie należy o nie, o nas, o, o nasze ciała dbać. Pewnie, że trzeba. W zdrowym ciele zdrowy duch i na odwrót. Dlatego równowaga się musi... Równowaga musi być po prostu. Bo też ciało choruje, kiedy duch cierpi. Zresztą jak może być inaczej, skoro jesteśmy duchami, które są po prostu powleczone ciałami fizycznymi, materialnymi. <clears throat> Więc się zaczynają choroby, nowotwory, depresje, tak dalej, i tak dalej, nie? Dlatego uzmysłowić sobie to tylko, że to nie jest wszystko takie na serio, jak się wydaje. Jak nas nauczono myśleć, że to jest takie właśnie, jakie jest. A gdybyś się, przyjacielu, urodził w świecie, gdzie nikt cię nie programuje, na takim zdrowym świecie, A K czterdzieści siedem fajnie to nawinął. Więc teraz pomyśl, kim byłbyś, gdybyś na zdrowy świat przyszedł nie chory od lat. <clears throat> Jesteś naprawdę jednym chodzącym programem, przyjacielu. Może tak zostać. A możesz sobie te programy po prostu zacząć odinstalowywać.
Nikt ci przecież nie powie, co masz robić. Ale ja ci mówię z własnego doświadczenia. Dzielę się tym po prostu. <clears throat> Bo tak już nieraz mówiłem, myślę, że trzeba się dzielić tym, co się zdobyło, tym, co się wie. Bo wtedy wszystko hula. To jest ta taka bezinteresowność przecież. Miłość do bliźniego po prostu. I mówię po prostu, nie traktujmy życia aż tak poważnie. My tutaj mamy być szczęśliwi wszyscy. Mamy zbierać jakieś doświadczenia, a nie inkarnować się co chwilę dosłownie, bo cały czas coś pieprzymy. Cały czas coś psujemy, nie wiemy, jak się zachować. Jesteśmy tak poprzestawiani przez innych, tak bardzo zaprogramowani. Jak człowiek nie wie, kim jest, to kim jest w istocie? Także życie jest poważne generalnie, ale tylko wtedy, kiedy takiemu nadasz znaczenie. Jak przestaniesz gonić, przyjacielu, mówię ci naprawdę, tak jest, tak to działa, sprawdzony, sprawdzony temat. Jak przestaniesz troszeczkę gonić, ja nie mówię, żeby nic z życia nie mieć. Rzeczy też bywają fajne, ale to jest tylko zabawa. Nie zabierzemy ich nigdzie. To jest forma zabawy, naprawdę. Jak przestaniesz troszeczkę, jak odpuścisz delikatnie, chociaż trochę, na początek tylko troszkę odpuść. Przestań tak gonić, to zobaczysz, że wszystko zaczyna się układać samo. To nie jest mit, że materialne rzeczy szczęścia nie dają. Nie dają. Wiem, jak to wszystko się ode mnie odlepia. Coraz mniej potrzebuję. Jasne, że jakieś niezbędne rzeczy, tak. Nie jestem na żadnym kosmicznym poziomie, ale już na pewnym. I to się ciągle zmienia. Jestem coraz bardziej szczęśliwym, bardziej świadomym człowiekiem.
A bycie świadomym człowiekiem to jest trochę jakbyś <clears throat> zmieniał sobie matrycę na coraz większą rozdzielczość. Tych pikseli jest w twojej matrycy coraz więcej. Jak jesteś człowiekiem nieświadomym, jaką ty tam masz rozdzielczość? sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt powiedzmy. Przyjacielu, dopasujesz się w końcu do swojej rzeczywistości, do swojego prawdziwego ja. One potrzebuje wzrastać. Taki jest porządek wszechświata. My powinniśmy wzrastać. Powinniśmy. Wydaje mi się, że sam Stwórca tego chce. Że to jest droga dokądś, a nie jakaś ślepa uliczka. Więc nie walmy głową w ścianę, przyjaciele. Zresztą to się samo dzieje tak naprawdę, ale trzeba mieć to na uwadze i trzeba o tym mówić. Więc ślijcie to nagranie gdzie trzeba, gdzie się da najlepiej. Tu nie chodzi o to, żeby się ktoś zgadzał ze mną, tylko żeby zawsze zasiać jakieś tam ziarenko u kogoś. Kumacie, o co chodzi. Bo świadomość to naprawdę wszystko. Świadomość to jest wszystko. To jest nasze połączenie ze źródłem. Tylko jakie masz to połączenie? Każdy w swoim czasie. No ale zacznijmy się orientować w ogóle, gdzie my jesteśmy. Energia podąża za uwagą, nie? No więc patrz, gdzie kierujesz swoją uwagę. Świadomie. Świadomie. To w zasadzie chyba tyle. Potrzebowałem to powiedzieć. I już. Tam miałem w ogóle nagrać na temat, a może dwa słowa jeszcze w sumie wlepię. Bo tam się parę osób pytało, jak z tą medytacją, że jak to robić i jak ja to robię w sumie. Że ja się widzicie, muszę się przyznać, że ja nie bardzo jestem specem w tych sprawach. U mnie to wygląda w taki sposób, że właśnie kieruję uwagę do wewnątrz, autentycznie. Kiedyś mi to przychodziło z dużą trudnością, bo jeszcze dużo czynników na mnie wpływało zewnętrznych, wiecie, o co chodzi. Brak jakiegoś takiej, jakiejś koncentracji takiej. Natomiast teraz to się dzieje samo w zasadzie.
Chociaż już nie potrzebuję tego robić jakoś bardzo często. Na pewnym poziomie już wystarczy, że żyjesz w odpowiedni sposób. I to już jest ta, powiedzmy, medytacja na trzeźwo. Żyj po prostu w odpowiedni sposób. Po pewnym, po pewnym czasie już tak, już tak rzeczywiście zauważasz to sam, że, że wiesz, gdzie kierować swoją energię, wiesz, na co zwracać uwagę, gdzie nie kierować swojej energii po prostu. Wtedy dzieje się samo. Wtedy wiesz, że czakry masz odblokowane, że ta energia płynie przez ciebie płynnie, że ona się gdzieś tam nie zatrzymuje, nie blokuje i nic. <clears throat> Chociaż to jest bardzo ważne właśnie, żeby ona płynęła płynnie. Wtedy wiesz, że jesteś zdrowy, czujesz się zdrowo i wszystko gra. Chyba tyle. Także a propos medytacji to mówię. Autentyczne kierowanie energii do wewnątrz. Skupienie się na oddechu może po prostu na pierwszy, jak na, tam na początek. Pamiętam, że to przychodzi chyba najłatwiej. Koncentracja na oddechu. Później już sam poczujesz, co tam się dzieje. Nie będziesz już raczej chciał tutaj wrócić. <laughs> W sensie tak, wiecie. No. Mówię, tam jest nasz dom gdzieś. I tam idziemy cały czas do tego domu. I się nie trzymajmy tutaj jakoś kurczowo, że to jest tylko zabawa naprawdę. I wiedzmy, jak się bawić. Tak was zostawię z tym. Po prostu. Kocham was. I wiem, że to wszystko zaczyna się dziać w takim tempie, jak chyba jeszcze nigdy. Ludzie wzrastają. Widzę to, że po prostu co tu się dzieje. No, także kolej na was po prostu. Skoro jesteście już gotowi, to come on. Do góry. <clears throat> Trzymajcie się. Do następnego.